That you want to spend more time. What I called to say really is I.
Are you someone that I can give my heart to, or just the poison that I'm drawn to? It can be hard to tell the difference.
No, coś się tam przestraszyło. <laughs> Faktycznie gryzie. Jaki to żarty? <laughs> Musisz ty przyjść.
Taki domowy, widać, że jest taki.
Oj, taki zaspany.
O, to jest ten domek tam z tyłu.
No właśnie.
Ten taki do wynajęcia.
Kotek wołowy? Ale zobacz, jak ci...
I tam z tyłu jest ten domeczek do wynajęcia. To by zapytać, czy możemy tam coś spokojnie stać, żebyśmy...
<laughs> Zabiłabym go. On nie gryzie.
A ten co jaki... Obrońca, obrońca.
On takie tylko ma takie szpileczki.
O, a ten domeczek jest właśnie do wynajęcia. Ten tutaj.
Uśmiechamy się ładnie.
Ładny jest, no i w takiej...
Ale wariat.
Patrzysz na kole. Ja poczułam,
Będzie się grzał w silniku.
że coś na mnie kropło.
Monika, musimy wziąć ze sobą pieska.
Nie ma innej możliwości. Ale dziwne wejście. Nie tu. Tam jest też nie, bo to parking. Stąd żeśmy przyjechali. I to idziemy tu.
Tu. Tak mówiłeś i dlatego narzekałeś na tamtą drogę, bo...
No to przecież idziemy w dół.
Oszukują. Przyszło nam pokonać taką rzekę.
Startujemy. Startujemy. Do Gajdą Festiwal.
To challenge.
No bo można już. Challenge zrobiony. Brawo.
Brawo!
No i są obiecane konie. Podejdźmy bliżej. Cześć koniku.
Patrz, jaka gadzina.
O, ładny gad.
A pachnie. Ale on widać, że rządzi, odgoni wszystkich właściwie.
No, no, no.
Ale patrz jak mu...
Ale on wystraszył się, biedny. A można pieska pogłaskać?
Ma łysą łapkę.
Chata Magóry.
Tak? Tośka bardzo lubi, jak tak uszka od środka. Lolek nie lubi dotykania uszków. Tosia strasznie. Patrzę.
O, o.
Nie, nie wiedźma.
Nie, troszkę masz kulę dolną radio.
Monia bierz go.
No nie. Co tu się dzieje?
Tak jakbyśmy chcieli iść tutaj, no to są 3 kilometry, tak, no myślę z półtorej godziny jakoś, coś takiego by tutaj było.
A z tej strony jest ile?
30 minut. Jeszcze jeden jest chyba, tak? Kotek?
A jeden jest naszej cioci Selowa.
Też tutaj gdzieś?
No.
Góracińskie.
Nie bój się. Bardzo dobry jest. Nie jest taki mega kwasielu straszny.
To je pekné spracovanie, je pekná pieseň.
Uch. Jak barszczyk.
A ogórki kiszone lubisz?
Lubię, ale to jest coś
Ale to smakuje jak woda spod ogórków.
A piwko jak smakuje?
Dobre. Ale jest ten, ktoś ma w tym barkę? Nie, to też.
Buteleczki, nie?
No, ale tutejszy.
Stałe doniesie z domu.
Kiszonych buraczków.
Slaninu, syr, chlebik albo tatarak, wiesz, a sadniemy si k jednemu wielkiemu stołu, a jak doma normalnie.
Just do it. Dodamy to w postprodukcji. Potem później po obiedzie.
No dlatego tak wygląda, bo go wszyscy karmią.
No. Ty, prawie brzmiało jak ten. Ti, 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 ti.
No, powiedz. O. Tą laleczkę to co wziął. Nawet na wynos. Chodź, zrobię sobie zdjęcie.
Ekstra. Dobrze ci idzie.
Ale on nie może tam wskoczyć. Chodź, muszę mu pomóc.
Pewnie, że może, tylko nie chce.